Bądź uwielbiony, Panie Jezu, ukryty w tym białym kawałku chleba. Ty, który prawdziwie stałeś się człowiekiem dla naszego zbawienia. Ty, który jako Bóg stałeś się człowiekiem, jak wołał święty Augustyn, aby człowieka przebóstwić. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu Chryste, który w swoim człowieczeństwie tak bardzo solidaryzujesz się z ludzkością i z każdym człowiekiem. Tego wieczoru, kiedy rozpoczynamy świętowanie niedzieli Chrztu Twojego, wraz z Tobą podążamy nad wody Jordanu, aby wsłuchać się w głos Ojca Niebieskiego, który wskazuje na Ciebie jako prawdziwie Bożego Syna i prawdziwego Boga. Uwielbiamy Cię, Panie, i błagamy. Pozwól nam jak najlepiej przeżyć ten wieczór wraz z Tobą i Twoją i naszą niebieską Mamą, którą dziś w szczególny sposób czcimy jako Królową Krynickich Zdrojów. Tego wieczoru, w którym wraz z Tobą i z nią wybierzemy się do jej leśnego sanktuarium, aby Tobie dziękować za dar tej, która jest nieodłączną towarzyszką naszego życia, która jako służebnica Pańska stała się również i wielką służebnicą ludzkości. Siostry i bracia, tą wieczorną, sobotnią Eucharystią rozpoczynamy świętowanie niedzieli. Wyjątkowa ta niedziela to niedziela Chrztu Pańskiego, niedziela, która prowadzi nas nad wody Jordanu. I dziwną rzeczą by się mogło wydawać, że nie tak dawno przeżywaliśmy święta Bożego Narodzenia. Patrzyliśmy na Pana Jezusa jako dziecię. Przeżywaliśmy uroczystość objawienia Pańskiego, doświadczając tajemnicy pokłonu trzech mędrców ze wschodu. A dziś patrzymy już na Pana Jezusa jako człowieka dorosłego, który wstępuje w wody Jordanu, błagając swego poprzednika, wielkiego proroka przełomu Starego i Nowego Testamentu, Jana Chrzciciela o chrzest. Chciałbym, abyśmy tę uroczystość przeżywali jako uroczystość wielkiej solidarności Boskiego Syna z nami. Stał się jednym z nas. Tak bardzo, że poprzez ten chrzest pokazuje nam, że solidaryzuje się również i z ludźmi dotkniętymi grzechem, po to, aby ich zbawić. A ta uroczystość mimo woli prowadzi nas do tajemnicy Chrztu Świętego.
Do dnia, kiedy i nad nami otwarło się niebo i dał się słyszeć subtelny głos Boga Ojca. Ty jesteś moim umiłowanym dzieckiem, moim synem Piotrze, Józefie, Franciszku, Krzysztofie, Mario, Ireno, Agato. Dziękujmy, kochani, za dar tego wielkiego sakramentu, który włączył nas we wspólnotę Bożych dzieci, w tę wspólnotę, która prowadzi nas do zbawienia. Tradycyjnie, jak w każdy drugosobotni wieczór, tę najświętszą ofiarę sprawuję w intencji wszystkich wspólnot rycerskich, formujących się i modlących przy naszej parafii, począwszy od widocznych tu przy ołtarzu rycerzy świętego Jana Pawła drugiego, których witam, przybyli z różnych stron naszej diecezji, poprzez wojowników Maryi, rycerzy świętego Michała Archanioła i żołnierzy Chrystusa. Właściwie to wszyscy jesteśmy takimi rycerzami, którzy nieustannie walczą w tym świecie, świecie nieraz prowadzonym na smyczy szatana o zbawienie. Prowadzi nas i towarzyszy nam ta, która, jak modliliśmy się przed chwilą, jest nie tylko służebnicą pańską, ale stała się i naszą służebnicą w dziele zbawienia. To dzisiaj dziękujemy za jej dar. Dzisiaj oddamy też i Bogu chwałę za nią, ruszając w naszą comiesięczną różańcową procesję światła do jej leśnego sanktuarium. Przygotowując się do dzisiejszego rozważania, wertując moje wycinki prasowe gromadzone od czasów kleryckich, pod hasłem chrzest, przeglądając segregator, natknąłem się na piękne świadectwo zamieszczone kiedyś na łamach ukazującego się we Francji, wydawanego przez księży Palotynów miesięcznika Nasza Rodzina. Świadectwo zatytułowane Świadectwo nawróconego Żyda. Pozwólcie, że podzielę się z wami na początek tego rozważania tym świadectwem. Pisze on tak. Dorastałem, wiedząc, że my Żydzi mamy swoją Biblię, a chrześcijanie swoją, Nowy Testament. Wiedziałem, że były to dwie kompletnie oddzielne księgi, ponieważ ludzie, których znałem i którzy wierzyli w Jezusa, byli Włochami. Myślałem, że Jezus też był Włochem. Więc kiedy zrozumiałem, że był Żydem, było to dla mnie absolutnym szokiem. A potem, kiedy usłyszałem, że Nowy Testament był napisany przez Żydów, nie mogłem w to uwierzyć. Wierzyłem w to, co powiedzieli mi moi dziadkowie.
Że Nowy Testament był o tym, jak Żydzi prześladowali, jak prześladowano Żydów, jak ich prześladować i że od tej księgi powinno się trzymać z daleka. Ja jednak byłem ciekaw, czym jest. I kiedy otworzyłem Nowy Testament, byłem przekonany, że znajdę tam coś, o czym mi opowiadano, że była to książka napisana przez ludzi, którzy zabijali Żydów. Tego oczekiwałem. Ale kiedy otworzyłem tę księgę, zobaczyłem opowieść napisaną przez Żydów i o Żydach. Nowy Testament był dla mnie fascynującą księgą. Kiedy otworzyłem go w bibliotece, upewniony, że nikt z moich przyjaciół mnie nie widzi, biorącego Biblię chrześcijan z półki, przeczytałem zdanie: rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Trzech ludzi, którzy zostali wymienieni, to Żydzi. Byłem zszokowany i czytałem dalej. Przeczytałem o Żydzie, który w wiosce żydowskiej, w kraju żydowskim pewnego dnia wszedł do synagogi żydowskiej i powiedział, że jest Mesjaszem. Im więcej czytałem o Jezusie, tym bardziej byłem nim zafascynowany. Wszystko to, co czytałem, było piękniejsze niż inne części Biblii. Kiedy poznałem, zrozumiałem, że Jezus jest Mesjaszem. Była to najbardziej żydowska rzecz, jaką mogę robić. To nie jest osoba, która jest zdającą od się być odszczepieńcem naszego narodu, ale to jest ktoś, kto został obiecany w naszej Biblii. trzydziesty piąty rozdział z Księgi Izajasza jest zadziwiający. Jeśli przeczytasz ten rozdział poza kontekstem Biblii, mógłbyś powiedzieć, że to jest chrześcijańska Biblia, to jest Jezus, a to jest w Biblii hebrajskiej. Kiedy uwierzyłem w Jezusa, nie odważyłem się powiedzieć o tym mojemu ojcu, ponieważ były to lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, kiedy co chwilę było słychać o ludziach wstępujących do różnych sekt. Więc czekałem z tym kilka miesięcy, a kiedy już mu o tym powiedziałem, był bardzo sceptyczny. Sam jednak zaczął też czytać o Jezusie. Półtora roku później powiedziałem mojemu ojcu, że w naszym mieście będzie wykład pisarza, który napisał książkę o Jezusie, tę właśnie.
którą on ma na swoim biurku i którą czyta. Ojciec zgodził się pójść ze mną. I jednym z najpiękniejszych momentów mojego życia było to, kiedy ten człowiek, autor, który prowadził to spotkanie, powiedział, żeby każdy, kto był tam i był Żydem, który wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, podniósł rękę. Więc ja podniosłem rękę, ale podniósł ją również i mój tata. Ja powiedziałem mu: tato, on prosił, aby rękę podnieśli Żydzi, którzy wierzą w Jezusa, nie po prostu Żydzi. Na co tato mi odpowiedział: ja doskonale rozumiem, co powiedział ten człowiek, i podniósł rękę. Następnym krokiem, który podjęliśmy razem z ojcem, było przyjęcie sakramentu chrztu w Kościele katolickim. Moja i ojca decyzja, żeby uznać Jezusa jako Mesjasza, nie była jakąś hecą czy przemijającą modą. Sięgnęliśmy do głębokiej żydowskiej prawdy, która jest mocą. Widzę teraz zmiany, które w nas się dokonują, a które po prostu nie pochodzą od nas. To Chrystus, Zbawiciel, prawdziwy Mesjasz w nas działa. Siostry i bracia w Chrystusie Panu, zakochani w Matce Najświętszej. Jak już wspomniałem, tą mszą świętą, wieczorną, rozpoczynamy przeżywanie uroczystości Chrztu Pańskiego. Uroczystość ta przenosi nas niejako ze świata sielankowej szopki betlejemskiej do zwykłej codzienności, która jest skażona i złem, i grzechem, którą w mocy chrztu Chrystusa Pana musimy my przemieniać w radosną rzeczywistość zbawienia. Słyszeliśmy w czytanym przed chwilą fragmencie Ewangelii, że Jan Chrzciciel udzielał w wodach Jordanu chrztu pokuty i nawrócenia. Przychodzili do niego ludzie z całej okolicy, wyznawali grzechy i otrzymywali chrzest nawrócenia. Pan Jezus takiego chrztu nie potrzebował. Dlatego Jan Chrzciciel wzbraniał się, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie. I wtedy ten wielki prorok przełomu Starego i Nowego Testamentu z ust boskiego mistrza usłyszał te słowa: pozwól teraz, Bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Tak. Pan Jezus, kochani, wypełnia swoją misję, solidaryzując się z człowiekiem we wszystkim, nawet z ludzką grzesznością, aby uwolnić człowieka od grzechu, którego to skutkiem jest śmierć duchowa. Czyni Chrystus Pan to, co sprawiedliwe, konieczne, aby objawiła się Jego chwała, która jest w stanie umocnić naszą wiarę. I tak się stało te dwa tysiące lat temu nad Jordanem. Niebo się otworzyło i dał się słyszeć głos: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Tak się wypełniły również i słowa proroctwa proroka Izajasza, te, o których wspominał przed chwilą ów nawrócony Żyd. Kochani, nie byłoby w tej scenie chrztu Pańskiego w Jordanie nic dziwnego, gdyby nie fakt, że Chrystus Pan ani nie był brudny, żeby musiał się wykąpać w rzece. Wcale nie, potrzeb- nie potrzebował chrztu, bo był nam podobny we wszystkim oprócz grzechu. Po co zatem Chrystus Pan wchodzi do Jordanu? To pytanie już wiele wieków temu zadawał sobie i swoim słuchaczom wielki biskup święty Ireneusz z Lyonu. I odpowiadał: otóż Chrystus Pan wszedł do Jordanu, bo tego potrzebował. Jordan. Jordan potrzebował Jezusa, aby się oczyścić. Tak. Ale tego Jezusa, aby się oczyścić, potrzebuje każdy człowiek. Potrzebuje Go, aby się zbawić. Potrzebujemy Go my, tworzący na mocy sakramentu Chrztu Świętego Kościół Święty. Potrzebują Go wyznawcy innych religii. Potrzebują Go poganie. On stał się tym, który pragnie zbawić wszystkich, nie tylko wybranych. Kochani, to właśnie dziś, w ten drugosobotni wieczór W naszym mieście wieczór szczególnie maryjny. Mimo woli rodzi się pytanie, czy przy chrzcie Pana Jezusa w Jordanie była obecna Matka Najświętsza? Bo przecież nic nie wiemy o tym, by przyszli wraz z Józefem nad Jordan. Ale to pytanie rodzi kolejne, bardziej retoryczne. Czy w dziejach zbawienia może być taki moment? Czy może być jakaś historia w dziejach zbawienia bez obecności Matki Najświętszej? Odpowiedź nasuwa się sama. Nie. Zarówno Chrystus Pan, jak i Matka Najświętsza okazują cichą i pokorną solidarność Pana Boga z człowiekiem. Chrystus Pan, który nie jest grzesznikiem, ale jak powiedziałem, wchodzi do Jordanu, <clears throat> do Jordanu jak grzesznik, by poprzez oczyszczenie, uświęcenie Jordanu rozesłać tę żywą wodę na cały świat. A Najświętsza Maryja Panna, choć wiemy, że jest niepokalana, to ona nie stroni od nas i nie ucieka od nas, którzy jesteśmy grzesznikami. Ona wszystkich chce prowadzić do Pana Jezusa. Ona nie jest żadnym dodatkiem do zbawienia. Ona jest z nami. Ona jest z każdym, kto pragnie przyjąć Jezusa. Być może wiecie, a może są i wśród nas mieszkańcy Warszawy, którzy znają Kościół Warszawski pod wezwaniem Wszystkich Świętych. To w czasie okupacji niemieckiej ten Kościół Wszystkich Świętych znalazł się w obrębie getta, który utworzyli hitlerowcy dla Żydów. Ksiądz Antoni Czarnecki, jako ówczesny wikariusz parafii, został oddelegowany przez księdza arcybiskupa Szlagowskiego do posługi na terenie getta. Dlaczego tam został? Bo byli i Żydzi katolicy. I kiedy z całego miasta przesiedlono Żydów do getta, wraz z wyznawcami judaizmu znalazło się tam około dwa tysiące Żydów, którzy byli katolikami. Niektórzy już od wielu pokoleń. Ksiądz Czarnecki spotykał się z nimi codziennie. Po trzech tygodniach posługi w tym getcie stwierdził, że wśród przychodzących do niego są nie tylko katolicy Żydzi, ale również i wyznawcy judaizmu, którzy chcieli przyjąć chrzest.
i którzy chcieli zostać katolikami. Kuria Metropolitalna w Warszawie podjęła wtedy decyzję o uproszczeniu tej procedury, która przygotowuje dorosłych do chrztu w związku z trudnymi warunkami i zagrożeniem życia. I wystarczyło, <clears throat> aby kandydat w obecności księdza i co najmniej jednego świadka wyznał wolę przyjęcia chrztu i wypowiedział wyznanie. Ksiądz Czarnecki zorganizował katechezy przed chrztem. Przed kościołem stała figura Matki Bożej Niepokalanej. Ustawił przy niej trzy ławeczki i zawsze brakowało miejsc dla siedzących. Miejscowa ludność żydowska, będąca w tym getcie, zaczęła nazywać tę figurą, tę figurę Matką Bożą z getta. Naszą mamą z getta. I ta figura stała się świadkiem chrztów, które w dni powszednie odbywały się na zewnątrz. Z konieczności, bo Niemcy poz- pozwalali Kościół otwierać tylko w niedzielę na krótko przed mszą świętą. Potem świątynię trzeba było zamykać. Sakrament, jak pisze ksiądz Czarnecki, najczęściej przyjmowali mężczyźni. Zasadnie chrzczono dzieci i młodzieży do osiemnastu lat, poza wyjątkami, kiedy prosili o to rodzice. Dlaczego Żydzi przechodzili na wiarę katolicką? Czy było to autentyczne pragnienie, czy raczej nadzieja, że przyjęcie chrześcijaństwa będzie drogą do ocalenia ich z zagłady? I co napisał ów kapłan? Im dłużej w getcie pracowałem, tym dłużej byłem przekonany o autentyczności tego nawrócenia. Ci, co przychodzi, przechodzili na katolicyzm, cierpieli wiele od swoich rodaków, szczególnie od żydowskiej policji w getcie. Ksiądz Czarnecki relacjonował, że nie spotkał nigdy w getcie żadnego rabina, żeby mogli porozmawiać z nim na tematy religijne. A ci, którzy przychodzili, by się ochrzcić, czuli się opuszczeni. Napisał we wspomnieniach, strasznie chcieli, i to nie tylko katolicy, żebym czytał im Izajasza o cierpieniach Jezusa. Pod koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku odprawił ostatnią mszę świętą w tym kościele na terenie getta, ponieważ hitlerowcy podjęli decyzję o jego likwidacji. Przeczytał tekst o zniszczeniu świątyni jerozolimskiej. Nie mógł powiedzieć kazania.
ponieważ już wiedzieli, że getto będzie likwidowane, a oni mordowani. Słychać było tylko szloch i krzyki. A po mszy świętej wśród wielkiego płaczu zebranych ksiądz Czarnecki wynosił tę figurę Matki Bożej Niepokalanej poza teren getta. Co się stało? Niemcy w zdumieniu przyglądali się ze swoich wieżyczek tej procesji. Nie zatrzymali odprowadzających do bramy figurę Niepokalanej. Szedł wielki tłum szlochających Żydów, wpatrzących, wpatrzonych w figurę Niepokalanej. Łzy w ich oczach wyrażały również i wielką miłość dla niej. Ona ocalała jako znak tamtych czasów i tamtych nawróceń. Ona, która o sobie powiedziała: ja jestem służebnica pańska, stała się i służebnicą tych, którzy w mrokach okupacji odnaleźli drogę do światła, do Jezusa. Kochani, ta dzisiejsza uroczystość, którą rozpoczynamy, uroczystość Chrztu Pańskiego, kieruje nasze spojrzenie również i na Matkę Najświętszą. Ona pełna łaski, nazywająca siebie pokornie służebnicą, a różaniec, z którym pójdziemy do jej leśnego sanktuarium, właśnie wychowuje nas do takiej postawy. Do postawy, aby nie żyć z pozycji wyższości, ale z pozycji służby. Dzisiejsza procesja maryjna, nasz dzisiejszy różaniec, to też nic innego jak odnowienie łaski chrztu. Chrzest Pana Jezusa w Jordanie i Maryja Pani Różańcowa spotykają się w jednym punkcie. Prowadzą człowieka do odkrycia, kim jest Jezus i kim jesteśmy my w Nim. Ona dała Mu ciało, ale ona nas uczy również i kontemplować Boże Słowo wcielone. Jordan to objawienie misji odkupienia i przypomnienie, jaką wielką łaską uwolnienia nas od skutków grzechu pierworodnego jest dla każdej i każdego z nas sakrament chrztu.
Ale sakrament ten jest również i, kochani, dla nas wielkim zobowiązaniem. Matka Najświętsza, nasza niebieska mama, może sprawić to, by to, co dla nas drogie i cenne, nie zginęło i nie utonęło, by nie wytarła się nam łaska sakramentu chrztu, byśmy o niej nie zapomnieli. I dlatego dajmy się prowadzić tej, która jest i naszą służebnicą. Dajmy się jej poprowadzić tak jak ci Żydzi z warszawskiego getta, których ona prowadziła do Jezusa. Posłuchajmy jej rad, by nie zbłądzić. Popatrzmy na nią też jako na jedynego i wyjątkowego świadka Jezusa. I my sami bądźmy świadkami w tym laicyzującym się, jak często mówię, prowadzonym na smyczy szatana świecie. Żyjący w trzecim wieku filozof Plotyn napisał: dusze zapalają się jedna od drugiej jak pochodnie. I wiemy, że miliony takich dusz zapaliła Matka Najświętsza. Ale warto postawić sobie właśnie dziś pytanie. Czy ty, droga siostro i drogi bracie, zapaliłaś, zapaliłeś chociaż jedną? Mój ulubiony patron, święty ojciec Pio, w jednym ze swoich listów pisał: jest bardzo wielu ludzi, którzy do śmierci nie powiedzieli nic nikomu o Bogu. Tak. Wiemy, że nie brakuje chrześcijan, którzy innym nic nie powiedzą o Jezusie, którzy dziś może się Go wstydzą w kręgach towarzyskich, boją się przyznać, że są uczniami Chrystusa. Są to niemi świadkowie, a przecież mieli obowiązek mówić. Może i my jesteśmy takimi niemymi. Trudno nam nieraz może w sytuacji, kiedy wszyscy plują na Kościół, powiedzieć: ja jestem w tym Kościele. Ja jestem Kościołem. Co mówimy dzisiejszemu światu? Czym mówimy? Co mówią chrześcijanie niechrześcijanom? Czy współczesnym poganom? O czym świadczą nasze usta? Czy o Chrystusie? O czym świadczy nasze życie?
Czy o Chrystusie, o czym świadczy nasze zachowanie? Pamiętajcie, od tego zależy nasza przyszłość, to znaczy nasza wieczność. Od tego zależy przyszłość i niejednego człowieka, któremu możemy wskazać Chrystusa, którego możemy do Niego podprowadzić. Możemy to czynić tak, jak Matka Najświętsza, wskazując na Niego i mówiąc: Jego słuchajcie, uczyńcie wszystko, co wam powie. Oby tak było. Obyśmy nie zmarnowali tej wielkiej życiowej szansy. Amen.